Dzień dobry, przy mikrofonie Mariusz Basaj. Witam naszych słuchaczy i zapraszam na 12. odcinek KDKowego podcastu. Punkt Informacji Turystycznej KDK zmienia swoją lokalizację i przenosi się do pomieszczeń po dawnej kawiarni w Centrum Kulturalno-Artystycznym. Jakie zmiany w związku z tym faktem czekają Dom Kultury? O to pytamy dyrektorkę Kozienickiego Domu Kultury Elwirę Kozłowską. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam pana, witam naszych słuchaczy.
Pani dyrektor, Kozienicki Dom Kultury prowadzi Punkt Informacji Turystycznej od blisko 20 lat. Zacznijmy od tego, jak to się stało, że Dom Kultury przejął pomieszczenia po kawiarni i skąd decyzja o przeniesieniu punktu właśnie tam?
Tak, Kozienicki Dom Kultury prowadzi Punkt Informacji Turystycznej od sierpnia 2007 roku. Początkowo mieścił się on w starej siedzibie przy Alei 1 Maja 8, a przez ostatnie 9 lat w patio Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach. Jeśli zaś chodzi o lokal kawiarni, to od 2017 roku lokal ten należał do zasobów zarządzania mieniem komunalnym gminy Kozienice, które to udostępniało go zewnętrznym operatorom. W styczniu Kozienicki Dom Kultury przejął te pomieszczenia. W porozumieniu z władzami samorządowymi gminy Kozienice podjęliśmy decyzję, aby nadać im nową funkcję i w pełni wykorzystać ich potencjał. Temu właśnie ma służyć przeniesienie punktu informacji turystycznej. Nowa przestrzeń to nowe możliwości.
I o tych możliwościach chciałbym teraz porozmawiać. Proszę nam opowiedzieć, na co w praktyce pozwoli ta zmiana lokalizacji punktu?
Możliwości jest naprawdę mnóstwo, ale zacznijmy od podstawowej formy działalności PIT, jaką jest oczywiście udzielanie informacji turystom i mieszkańcom na tematy związane z naszym miastem i regionem. To się nie zmieni i dalej będziemy świadczyć takie usługi. Pamiętajmy, że punkt zajmuje się dystrybucją materiałów promocyjnych i turystycznych, a także gadżetów i pamiątek. Nowa przestrzeń ułatwi ich ekspozycję, sprzedaż i kolportaż. Zwiększy się również ich dostępność i różnorodność. Już prowadzimy działania w kierunku pozyskania nowych suwenirów. Nie zapominamy też o naszych kinomanach, którzy regularnie dopytują o powrót popcornu do CKA. Na gości czekać będzie mini barek kinowy, gdzie zakupią kawę, napoje, popcorn czy nachosy. Kawa z pewnością ucieszy też studentów UTW jako idealna opcja na przerwę między wykładami czy fakultetami.
Największe możliwości wiążą się jednak z animacją kultury i właśnie w tym zakresie planujemy najwięcej nowości.
Brzmi interesująco. O jakich nowościach zatem mówimy?
Chcemy, by było to miejsce nie tylko dla mieszkańców, ale również dla artystów i pasjonatów kultury. Miejsce realizacji tych bardziej kameralnych wydarzeń. Takich działań, które nie potrzebują dużej sceny sali koncertowo-kinowej, ale przecież też są wartościowe i potrzebne. Roboczo nazywamy ten projekt małą sceną. Małą, ale dającą duże możliwości. Nowy punkt informacji będzie miejscem kameralnych koncertów, spotkań autorskich, wieczorów poetyckich czy szeroko rozumianych twórczych inicjatyw, również oddolnych. W planach mamy wiele działań i chcemy, by miały one charakter cykliczny.
A czy już możemy zdradzić, o jakie cykle chodzi?
Chcemy, by oferta nowego PIT-u współgrała z ofertą całego Kozienickiego Domu Kultury, gdzie wiele ze stałych działań jest przypisana do danego dnia tygodnia. Są to na przykład czwartkowe wydarzenia biletowane, czy wykłady UTW lub spotkania klubu filmowego, które odbywają się zawsze w środy. Z kolei wtorki rezerwujemy na spotkania ze sztuką i tego dnia zapraszamy na wernisaże do naszych sal wystawowych. Natomiast w przypadku punktu informacji będą to poniedziałki. Chcielibyśmy oczywiście w miarę możliwości, w zależności od sygnałów zgłaszanych przez mieszkańców, aby uporządkować je tematycznie i podzielić na kilka bloków. Chodzi o takie cykle jak na przykład giełdy rękodzielnicze, koncerty i występy muzyczne czy wieczory poetyckie, spotkania autorskie oraz warsztaty literackie. Rozważamy również powrót oferty gier planszowych. Opcji jest naprawdę wiele, bo jest to miejsce z ogromnym potencjałem. Jako Kozienicki Dom Kultury wiążemy z nim duże oczekiwania i ufam, że ta nowa oferta przypadnie mieszkańcom do gustu. Tworzymy miejsce dla wszystkich, a działaniom tym przewodzi hasło inspiracja, kultura, spotkania.
Proszę jeszcze powiedzieć, na kiedy planowane jest otwarcie?
Od kilku tygodni prowadzimy w tym lokalu intensywne prace remontowe. Przygotowujemy też nowy wystrój i dekoracje. Otwarcie nowego punktu informacji turystycznej planujemy na marzec, a szczegółowe informacje podamy wkrótce.
Pani dyrektor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu i dziękuję słuchaczom, których już dziś serdecznie zapraszam do naszego nowego punktu informacji turystycznej KDK na Łyk Kultury. Przed nami wiele interesujących spotkań, małych, a jednocześnie wielkich wydarzeń. Warto nas odwiedzać.
Oczywiście przyłączam się do zaproszenia. Do zobaczenia niebawem w naszym nowym punkcie informacji. Szanowni Państwo, to już wszystko w dzisiejszym odcinku KDKowego PODCASTu. Dziękuję za obecność i do usłyszenia.